Polska jest drugim krajem w Europie pod względem produkcji surowych skór zwierząt futerkowych i trzecim na świecie. Tymczasem politycy Prawa i Sprawiedliwości chcą zakazać hodowli zwierząt na futra w Polsce. W tym celu złożyli w Sejmie projekt o ochronie zwierząt i wraz z lewicową organizacją Otwarte Klatki zorganizowali w Parlamencie Europejskim wystawę Niech futra przejdą do historii. A z nami jest pan Szczepan Wójcik, hodowca. Szczęść Boże, panie Szczepanie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie Szczepanie, no i pan jako ten, który zainwestował, który prowadzi hodowlę, jak patrzy na te działania polityków Prawa i Sprawiedliwości?
Obecnie ustawa cały czas jest w zawieszeniu. Jest to najgorsza możliwa sytuacja. Nie tylko nie sprzyja ona rozwojowi przemysłu, ale powoduje ogromną niepewność inwestycyjną polskich hodowców. Przypomnę, że w lipcu tego roku każdy hodowca obowiązkowo, zgodnie z wypracowanymi kilka lat temu zmianami w ustawie, musiał zainwestować ogromne pieniądze w modernizację i podniesienie standardów ferm. Byliśmy zobowiązani powiększyć klatki, zbudować dodatkowe zabezpieczenia, wybudować podwójne ogrodzenia ferm. Więc mamy do czynienia z sytuacją, w której hodowcy zmuszeni są prawem do wielomilionowych nakładów finansowych, tylko po to, żeby niedługo po zaciągnięciu kredytów ich przedsiębiorstwa i gospodarstwa zostały zamknięte. I nadal najbardziej aktywni politycy, którzy tak mocno naciskają na likwidację przemysłu futrzarskiego, nie znaleźli czasu i nie wyrażają woli na spotkanie i rzeczową dyskusję. Nie odpowiadają na listy, maile, telefony. Po prostu dla nich polscy hodowcy, no wydaje się, że po prostu nie istnieją, a oni sami próbują podjąć decyzję bez jakichkolwiek rozmów w oparciu o emocje, o mity, o kłamstwa podawane przez lewicowe organizacje ekologiczne. Więc przemysł futrzarski w Polsce i polscy hodowcy cały czas czekają na zaproszenie do konstruktywnych rozmów, których po prostu nie ma, a obecna sytuacja, w której obecnie się znajdujemy, jest katastrofalna, szczególnie dla hodowców prowadzących małe gospodarstwa rolne, w których zatrudnieni są członkowie ich rodzin. Już w tym momencie były dwie próby samobójcze, niestety, hodowców. Jeden zmarł po burzliwej rozmowie na temat wprowadzonego ewentualnego wprowadzenia zakazu hodowli zwierząt futerkowych. Więc mamy sytuację, w której polscy przedsiębiorcy traktowani są po prostu strasznie, ale sama ustawa, która wprowadza między innymi zakaz hodowli zwierząt futerkowych, ma inne bardzo kontrowersyjne zapisy, o których wydaje się, że chyba politycy nie do końca chcą uczciwie powiedzieć opinii publicznej.
I jakie to zapisy?
Otóż na przykład ustawodawca pozwala aktywistom ekologicznym wejść na teren prywatnej posesji bez zgody sądu, pomimo sprzeciwu właściciela. Więc proszę sobie wyobrazić, że Zakłada się organizacja ekologiczna, która w jej mniemaniu ocenia, że w danym gospodarstwie jakieś zwierzę nie ma zapewnionych odpowiednich warunków i ona w tym momencie może wejść na taką posesję, zabrać zwierzę, zrobić cokolwiek chce. Więc organizacje ekologiczne dostają ogromne uprawnienia, które są według wielu po prostu bardzo niebezpieczne. Na przykład kolejny artykuł mówi, że jeżeli dzikie zwierzę wpadnie pod koła samochodu i kierowca będzie zobowiązany w tym momencie obowiązkowo udzielić mu pomocy. Dotychczas zapisy w ustawie na ten temat mówiły o udzieleniu pomocy w miarę możliwości, natomiast teraz trudno sobie wyobrazić sytuację, w której kierowca będzie zmuszony do udzielenia pomocy dzikiej zwierzynie, na przykład, która mu wpadnie pod samochód w nocy gdzieś w środku lasu. Kolejna bardzo ważna rzecz. Każdy właściciel psa będzie zobowiązany do zaczipowania go. Tutaj trzeba się dokładnie przyjrzeć sprawie, bo kto skorzysta na zaczipowaniu tych milionów zwierząt? Oczywiście te wszystkie koszty będą musieli ponieść właściciele takiego psa i kota. Na przykład kolejny artykuł, jeżeli zwierzę domowe, na przykład kot czy pies, zaginie, właściciel według nowej ustawy będzie zobowiązany do niezwłocznego poinformowania służb, w tym policji, gdzie ustawodawca zakazuje też, to jest istotne, trzymania psów, również tych na wsi, na uwięzi, czyli ustawa nakazuje budowanie właścicielom za własne pieniądze kojców, a koszt takiego kojca to jest minimum 1000 złotych, a dla wielu mieszkańców ubogich regionów kraju jest to bardzo duży wydatek, więc możemy sobie łatwo wyobrazić, że w obawie przed konsekwencjami część właścicieli być może, aby uniknąć tych kosztów, po prostu wypuści zwierzęta gdzieś do lasu i o tym również ustawodawca nie pomyślał. Kolejny zapis bardzo kontrowersyjny, o którym też mało osób wie, na przykład z budynków w całej Polsce muszą zniknąć zabezpieczenia przeciw gołębiom, w tym zabytków budowlanych, urzędów, kościołów. Ustawodawca ochronę przed gołębiami, czyli w tym momencie mamy takie kolce instalowane przed tymi gołębiami. Te urządzenia uznał za formę znęcania się nad zwierzętami. I należy zwrócić uwagę, że ustawodawca znów nie daje konkretnych rozwiązań, kto miałby usuwać takie zabezpieczenia przeciw gołębiom. I teraz proszę sobie wyobrazić na przykład sukiennice w Krakowie, które nie mają zabezpieczeń, czy inne kościoły zabezpieczeń przed gołębiami. No przecież elewacje będą zniszczone przez gołębie, no i ładnie powiem, no tymi odchodami tych gołębi, więc o tym również ustawodawca nie myśli. A jednym z zapisów kolejnych to już wspomniana likwidacja branży futerkowej, gdzie aktywa całej branży to jest koszt około 7 miliardów złotych, to jest kilkanaście tysięcy miejsc pracy, kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy dla osób kooperujących z branżą, to jest 2,5 miliarda złotych z eksportu.
Więc ustawodawca po prostu lekką ręką próbuje to wszystko zniszczyć. Ja mam osobiście.
Ale dlaczego to robi? Dlaczego to robi? Dlaczego z jednej strony pan mówi, że nie chcą z wami rozmawiać, że nie odpowiadają na listy, nie odpowiadają na tę chęć dialogu, którą podejmujecie, bo jesteście jako przedsiębiorcy w sytuacji zupełnie niepewnej przyszłości, a przecież miał być dobry klimat dla przedsiębiorców, zwłaszcza że jak czytam 98 chyba procent tej branży to jest branża zupełnie rodzima, drugie miejsce w Europie. Dlaczego tak się dzieje?
No właśnie to jest dobre pytanie. Ja jestem przekonany, że jednak coraz bardziej w Polsce do czynienia mamy z ekologizmem, z lewacką ideologią, która no niestety wstąpiła w szeregi również partii rządzącej, prawicowej partii rządzącej i poprzez niektórych posłów, chociażby no niestety pana posła Krzysztofa Czabańskiego, który bardzo mocno lobbuje za wprowadzeniem tej ustawy, po prostu narzuca nam, Polakom i innym ludziom swój światopogląd. Bo pamiętajmy, że ten ekologizm, o którym dzisiaj mówimy, w tym momencie zabrania hodowli zwierząt futerkowych, ale dokładnie ta sama ideologia legalizuje małżeństwa homoseksualne, legalizuje aborcję na życzenie często do 9 miesiąca, legalizuje eutanazję osób starszych, więc my mamy tutaj do czynienia z ideologią, której poddawani jesteśmy my wszyscy poprzez właśnie tych polityków. I my tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że branża futerkowa nie jest ani pierwsza, ani ostatnia, która będzie ofiarą tej ideologii, jeśli się na nią po prostu zgodzimy. Więc przyglądajmy się posłom, politykom, w jaki sposób głosują, co robią, bo pamiętajmy, że te osoby, które dzisiaj tak mocno chcą zakazać hodowli zwierząt futerkowych, jeszcze kilka tygodni temu głosowały za tym, aby ustawa antyaborcyjna w Polsce nie przeszła, czyli żeby można było dokonywać aborcji na życzenie w Polsce, więc to jest ideologia i niestety ci ludzie również stawiają na równi, a czasami nawet wyżej z ludźmi zwierzęta, animalizują człowieka i humanizują zwierzę. I to jest właśnie ta ideologia. Bo dzisiaj, jeśli zamkniemy branżę futerkową, no chyba nikt nie myśli, że tylko na branży futerkowej się zakończy. Już organizacje ekologiczne zbierają pieniądze na atak na polskie drobiarstwo. Już polski drób jest atakowany i wszystkie te gałęzie, które dzisiaj z powodzeniem radzą sobie na rynkach międzynarodowych i wreszcie czymś się wybijamy, właśnie to jest atakowane. A organizacje ekologiczne często służą do walki gospodarczej Polski z Zachodem, Polski z zagranicą. I często niestety polscy politycy, w tym no, niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości, są po prostu narzędziem w rękach tychże organizacji Lub, co gorsze, nie są narzędziem, tylko sami są sprawcami właśnie, żeby taką walkę ekonomiczną z Polakami toczyć. My bardziej liczymy na pomoc, na rozmowy, jeśli ktokolwiek uważa, że jakieś nieprawidłowości są w branży futerkowej. Branża jest otwarta absolutnie na rozmowy, na to, żeby standardy podwyższać, jeśli w niektórych przypadkach one są niespełnione. Natomiast nie możemy pozwolić na to, żeby zamykać cały przemysł, całą branżę, żeby ideologia krocząca do nas z zachodu po prostu weszła i zadomowiła się u nas w Polsce. Nie możemy na to pozwolić i razem wspólnie musimy walczyć.
A panie Szczepanie, aktywiści z organizacji ekologicznych mówią niejednokrotnie o tym, że źle państwo jako hodowcy traktujecie zwierzęta, że to jest jeden z tych powodów, że także zwierzęta, które uciekają z hodowli, zaburzają lokalne ekosystemy. Jakby pan odpowiedział na te zarzuty?
No oni oczywiście w jakiś sposób muszą usprawiedliwić chęć wprowadzenia takiego zakazu. Oczywiście muszą w jakiś sposób przedstawić to społeczeństwu tak, żeby społeczeństwo uwierzyło, że faktycznie na tych fermach dzieje się coś strasznego. No to ja w takim wypadku zadam proste pytanie, jakim cudem Polska osiągnęła pierwszą pozycję na arenie międzynarodowej pod względem jakości produkowanego surowca, skoro na fermach dzieje się źle? No przecież wiemy, że produkujemy futra, czyli okrywę włosową najlepszej jakości. To jest towar, który sprzedamy wyłącznie wtedy, kiedy ta jakość futra jest dobra. Gdyby warunki nie były odpowiednie, po prostu tej jakości byśmy nie uzyskali, więc uzyskując pierwsze miejsce na świecie, no nie ma takiej możliwości, że te warunki są złe. Owszem, organizacje ekologiczne pokazują często zdjęcia, drastyczne zdjęcia z hodowli, często nielegalnych hodowli, nawet jeśli one mieszczą się w Polsce, to dlaczego, ja znowu zapytam, dlaczego te organizacje ekologiczne nie zgłaszają takich sytuacji na prokuraturę, nie zgłaszają na policję, z opublikowaniem zdjęć filmów czekają kilka miesięcy. No z prostego powodu. Czekają dlatego, żeby odpowiednio manipulować opinią społeczną. Niech pokażą, ile osób zostało skazanych za znęcanie się nad zwierzętami i tak dalej. Więc to jest kłamstwo, to jest manipulacja. Ktoś, jeśli wie, w jaki sposób tworzyć filmy chwytające gdzieś za serce, no to doskonale wie, że to jest manipulacja. Cięte filmy w odpowiednich miejscach, odpowiednia muzyka emocjonalna, więc to wszystko, tak jak powiedziałem, jest kłamstwem i nieprawdą. A jeśli jakieś incydentalne przypadki są, no to proszę mi wskazać branżę, niech one mi wskażą branżę, gdzie przypadków niewłaściwych względem danej branży po prostu nie ma. Ale takie przypadki należy napiętnować, zamykać takich hodowców, pseudohodowców, pseudohodowle, bo one z hodowlami nie mają nic wspólnego. Natomiast nie możemy stosować odpowiedzialności zbiorowej tylko dlatego, że organizacje ekologiczne, często skorumpowane organizacje ekologiczne, w myśl swojej ideologii próbują zakazać takiej czy innej działalności. Więc tyle.
Zatem stawiamy publiczne pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość chce, kolokwialnie mówiąc, załatwić branżę futerkową w Polsce. Branżę, która co do wielkości jest drugim w Europie producentem skór i futer po Danii, która przecież też jest państwem ekologicznym. Szczepan Wójcik, hodowca, był naszym gościem. Dziękuję za przedstawienie państwa argumentów.
Dziękuję serdecznie.
Z Panem Bogiem.
Dziękuję. Z Panem Bogiem dziękuję.